Hej kochani, sobota rano, a ja nie na treningu. A to tylko dlatego, że nie ma dzisiaj treningów, no więc oczywiście nie wiedząc, co zrobić z tak pięknie rozpoczętym porankiem, wyszłam na spacer. Już kupiłam w piekarni żytni chlebek i trochę jabłuszek w warzywniaku. I muszę Wam powiedzieć, że mam ciekawe spostrzeżenie. No po prostu brawo dla panów. Słuchajcie, policzyłam w piekarni na osiem osób. Ja byłam jedyną kobietą, czyli panowie, chodzicie rano po świeże pieczywo. Zegarek miałam nastawiony o szóstej, a obudziłam się piąta pięćdziesiąt pięć. No więc już organizm czekał na pobudkę, po prostu. No jestem tak przyzwyczajona do porannego rozruchu, że stwierdziłam, dzisiaj zrobię sobie sama poranny rozruch i poszukam wiosny. Wiecie, o ten efekt najbardziej lubię, jak zaczynają być takie żółciutkie, malutkie pączuszki na drzewach. Coś niesamowitego. A że okoliczności sprzyjają, to postanowiłam się dzisiaj wyprowadzić na spacer, mimo że nie mam psa.